Witam bardzo serdecznie w 41. odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Mamy dzisiaj 44. misję Pustynna Zaraza. Dobra, my kontra 6, z czego 4 przeciwników, no takich dość słabych, że jakby byłem co najwyżej irytujący będą podpalacze. No i wiadomo, że pałkarze tutaj wieprzyka mogą coś tam nam pewnie porozwalać, ale nie sądzę, żeby tutaj też było coś aż tak trudnego. Dobra, więc sobie zaczniemy standardowo. Czy to jest tryb krucjaty? Tak. Dużo ludzi wychodzi, czyli tak. To szczerze, może i nawet dobrze dla mnie.
Twoja popularność spada.
Dobra, może i więcej tego drewna damy, jeszcze ze dwa. Będziemy budować od razu łuki. Łuki się tu bardzo przydadzą. O, dużo ludzi, dużo tych łuczników mamy, bardzo dużo mamy. Dobra, gdzie ja tu jestem dokładnie? Czyli tutaj, dobra, to tak sobie ustawimy. I wieżyczka gdzieś tutaj. Wydaje mi się, że będzie dobrze.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Wyruszamy. Tak? Już tam zmierzamy.
Wypchamy tą wieżę, ile się tam da. Ustawimy balistę do tego.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
O, dobra, dobra.
Potrzeba drewna.
Dobra, no już.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej.
Oj, tylko chyba nie postawiłem wam tego na ogień. Dobra, macie. I jeszcze tutaj zaraz się będę chciał zabrać za te kamienie. Z jedzeniem może być o tyle, że będą na pewno mi próbować to niszczyć i podpalać i nie wiadomo co tam jeszcze.
Potrzeba drewna.
O czym myślisz?
Pozdrawiamy cię! Naprzód! Mój panie!
Dobra, z której strony raczej potencjalnie będę atakowany?
Ruszamy natychmiast.
Stąd raczej chyba nie. Co najwyżej raczej stąd i ewentualnie stąd. Więc wydaje mi się, że...
Potrzeba kamienia.
Ale to zaraz, jak tylko dostaniemy drewna, to wtedy będziemy się tutaj zabierać za robotę.
Jesteśmy atakowani.
Gdyby nie był tutaj ten tryb krucjaty i nie byłoby tak dużo jednostek na starcie, to pokusiłbym się nawet o od razu atakowanie. Przynajmniej węży i szczurków może. Ale że dużo dostali, no to trzeba to trochę będzie rozegrać powoli.
Jakieś polecenia?
Co za
Naprzód, stępa.
Dobra, mamy już drewna. Sobie postawimy. Wydaje mi się, że w tej misji kuszników jakoś super nie będziemy potrzebować, bo jednostki, którymi będziemy atakowani, nie będą wymagały tutaj kuszników, żeby się bronić. Co najwyżej do ataku ich będziemy robić.
Za mało pracowników, aby ten pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, dobra, już spokojnie, no. Okej, jak wy tam z jednostkami stoicie? No wieprzyki powoli, no bo już nawydawali pieniędzy. Czyli tylko ci tutaj będą coś tam próbować. Ale raczej dużo to oni... Wygląda na to, że mają dużo tych jednostek, ale bardzo szybko się tego pozbędziemy później.
Czekamy na rozkazy.
Więc tu raczej problemu nie będzie.
Tak, sir.
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra, może i nawet od razu się za nich trochę weźmiemy. Tutaj sobie dokupię troszkę jeszcze, żeby mieć szybciej tego drewna więcej. Dobra, i zaczniemy chyba od tej strony, od tych dwóch zaczniemy. Żeby tutaj na pewno potem nikt mi po tych moich kamieniołomach tutaj się nie szwendał.
Tarcza przygotowana.
Dobra, są i pałkarze jacyś.
Jestem myślenie i cierpienie. Nasze miecze są stworzone do walki. Za twoją chwałę. Nasze konie są gotowe. O czym myślisz?
Dobra. No wieprz tu się będzie strasznie powoli rozwijał. Więc tutaj, a no tak, oczywiście zbrojowni nie postawiłem jak zwykle.
Lwy atakują, panie.
O, pewnie, pewnie. Dobra, jedna wieża wystarczy, jak będzie tam potrzebna, kiedyś to się drugą dorobi. Dobra, podpalacze właśnie tutaj biegną.
Na koń.
Dlatego będę tych dwóch tutaj próbował się pozbyć jak najszybciej.
Tak, sir. Czekamy na rozkazy. Nasze miecze są stworzone do walki.
Dobra, broń się tutaj.
Czekamy na rozkazy. Tak? Wyruszamy.
Nasze konie są gotowe. O czym myślisz?
Dobra, tych kamieniołomi teraz będę chciał więcej mieć kamieniołomów.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Na pewno.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł
Nie można tutaj tego
By
funkcjonować. Za mało
zbudować.
szybciej mieć te surowce.
pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Tak, sir.
Potrzeba drewna.
Dobra, no i zaraz się na tego tutaj wybierzemy.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, wszyscy już tutaj idą do pracy.
Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobrze, ile ma tutaj ten? Oni mają najwięcej, okej. Ale widzę, że dużo to procerze, podpalacze, trochę łuczników.
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Jedyne słuszne podatki to brak podatku.
Uwaga!
Taką mam dewizę.
Uwaga!
Dobra.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga! Nasze miecze ściąć ich w
Nie, nawet nie próbuj. Złapcie go, no.
Nasze konie są gotowe. Do koni! O czym myślisz? Co zamierzasz?
Dobra.
Potrzeba nam broni, ser.
Uwaga! Na rozkaz, sir.
Tarcza przygotowana.
Na ramię broń! Tak, sir.
Moje biedne woły strzelają. Idę po nich już. Dobra, drewno mamy wystarczająco. Tam rudy raczej nie będę brał. Bo jest za daleko.
Czekamy na rozkazy. Gotowi do boju, sir.
Tarcza przygotowana. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Dobra. Wygląda to na razie bardzo dobrze. Bo jak inaczej miałoby wyglądać, jak niedobrze?
Nasze miecze za twoją chwałę.
Dobra, tych zbrojnych w teorii weźmiemy też ze sobą.
Jesteśmy gotowi! Tarcza przygotowana.
Uwaga! Na rozkaz!
Tarcza przygotowana.
Szybki marsz! Nasze konie są gotowe. Szarża! Ser?
Czekam.
Wiadomość od węża.
A pora znikać.
Na ramię broń!
Tarcza przygotowana.
Co zamierzasz uczynić?
Dobra, podchodźcie trochę bliżej.
Tak, sir. Naprzód i stępa. Na koń wyciąć ich w pień. Na rozkaz. Nasze miecze są spełnione.
Dobra, wystrzelajcie tych z bramy teraz.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, ja dla bezpieczeństwa teraz sobie dorobię tutaj może trochę łuczników jeszcze więcej i kuszników.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Gotowi do boju, sir.
Niech sobie tutaj będą.
Nasze konie są gotowe. Wyślemy ich do piekła.
Dobra, tego się zaraz tutaj pozbędziemy już.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
Tarcza przygotowana.
Uwaga!
Byście tam jeszcze tych łuczników dosięgnęli.
Żyję, aby ci służyć.
Dobra, tylko tamci mogą mnie zaraz zacząć strzelać też.
Tarcza przygotowana.
Oj.
Pozycja tarczy jest korytarz.
Co za twoją chwałę.
Tarcza przygotowana.
Na rozkaz! Tak, sir. Szarża!
Co rozkażesz?
Sir? Czekamy na rozkazy. Nasze miecze są spełnione. Nasze konie są gotowe. Oczy wysiądź ich w pień.
Dobra, on tam ma jednostki też u tego w fosie, które nic nam nie zrobią.
Wiadomość od szczura.
Ty nierozważny prostaku, z ogromną przyjemnością zajmę się tobą osobiście.
Pozdrawiamy!
Wojownicy dopteptać!
Jesteśmy gotowi! Panie!
Spróbujcie naszej stali.
Czekamy na rozkazy!
Ser.
Wiadomość od węża.
Kim ty jesteś, żeby rzucać mi wyzwanie i kwestionować moje prawo do tych ziem?
Wyślemy ich do piekła.
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju.
Wiadomość od węża.
O, tak sobie czasem myślę, że chyba...
Dobra, zaczniemy podchodzić teraz też pod tego. To w sumie trzeci jest od razu, dobra.
Pozdrawiamy cię!
Czy tutaj wszystko w porządku? Tak. Jak najbardziej wszystko jest ok.
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja? To przecież ja miałem cię rozgnieść. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Na pozycjach, naprzód.
Zdobyliśmy zamek.
Wiadomość od węża.
Fajnie.
O, oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Nie kłam.
Tarcza przygotowana.
Uwaga!
Nie chciałeś być.
Mój panie!
Czekamy na rozkazy. Za twoją chwałę.
Dobra, trochę zwolnimy magazyn. I zbrojownię również.
Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować? To całkiem spory dystans.
Na rozkaz!
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Ser? Czekamy na rozkaz.
To zbyt łatwe.
Wojownicy, pozdrawiamy cię!
Do rozkazu. Wdeptać ich w ziemię! Tarcza przygotowana.
Na ramię broń!
Pozycja tarczy jest korygowana.
Mamy tylko 5 tarcz, to trochę mało, ale zaraz dorobimy kuszników i nowe tarcze jeszcze.
Uwaga!
Potrzeba nam broni, ser.
Gotowi do boju, sir. Wyruszamy!
Ile tutaj dadzą radę, to dadzą radę. Ale raczej i tak dadzą radę z nim i jeszcze z nimi. Więc tutaj bez problemu.
Na pozycjach. Jesteśmy gotowi!
Spróbujcie naszej stali.
Mój panie!
To zbyt łatwe.
Czekamy na rozkazy, sir.
Wojownicy do ataku! Co mamy zbudować?
Dobra, wyróbcie już kolejne tarcze.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Wiadomość od węża.
Kim ty jesteś, żeby rzucać mi wyzwanie i kwestionować moje prawo do tych ziem?
Twoim koszmarem. Jak nie pierwszy raz już.
Pozdrawiamy cię!
Dobra, kolejny załatwiony będzie.
Tarcza.
Wiadomość od węża.
O, oszczędź mnie. Ja naprawdę zawsze chciałem być twoim sprzymierzeńcem.
Na rozkaz. Ser. Na ramię broń.
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir. Jesteśmy gotowi!
Wdeptać ich w ziemię!
O czym myśli? Wyciąć ich w pień.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
Dobra, ten to dość sporo ma, widzę. Ale to zaraz się tego pozbędziemy.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki.
Nie hałasuj, proszę.
Uspokój się, proszę, uspokój! Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Uwaga!
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
Nasze miecze są pełne walki. Szarża! Nasze konie są ich w pień. O czym myśli? Wyślemy ich do piekła.
Tarcza przygotowana.
Na rozkaz.
Dobra, tutaj kamienia już znowu mamy dużo.
Wiadomość od szczura.
Niech to! Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą, ach! Ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
Czekamy na rozkazy, sir. Wykażcie się męstwem. Żyję, aby ci służyć. Za chwałę! Co rozkaże?
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
Jesteśmy gotowi!
Tak, sir. Szarża!
Tarcza przygotowana.
Na ramię broń. Gotowi do boju, sir.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
Czekamy na rozkaz.
Dobra.
Panie!
Dzielni rycerze już 3 zamki podbili.
Nasze miecze są spełnione walki.
Tarcza przygotowana.
Uwaga!
Tarcza przygotowana.
Na rozkaz!
Nasze konie są wyciąć ich w pień.
O ty! Jak śmiałeś tak zrobić?
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Tak jest, szef.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Sir? Na ramię broń!
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir.
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach. Ruszać się.
Tarcza przygotowana.
Uwaga!
Tarcza przygotowana.
Dobra, tutaj powinno być git. W zasięgu wieży jesteście jednej tylko. Dobra, tamtej nie jesteście.
Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Na rozkaz. Sir? Tak jest, szef. Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego?
Dobra, wysył pokonamy wieprzyka jego własną bronią.
Co tak daleko?
Czekamy na rozkazy, sir.
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Na ramię gotowi do boju, sir. Na pozycjach.
Dobra, muszę ich trochę przegrupować tutaj.
Uwaga! Sir?
Tarcza przygotowana.
Na ramię broń!
Żyję, aby ci służyć.
Gotowi do boju, sir.
Dobra, wybicie tych zwierzy i będzie już raczej git. Tamtej nie musimy nawet ruszać według mnie. No, moi pałkarze środkiem sobie pobiegli, no to trochę średnio w sumie.
Tak jest, szef. Tak.
No dobra, żaden problem.
Co rozkaz?
Tarcza przygotowana.
Na pozycjach.
Pozycja tarczy jest korygowana.
Pozdrawiamy cię.
Ale synchronizacja, ale równo biją.
Jesteśmy gotowi!
Spróbujcie naszej stali.
Dobra. Teraz ci pałkarze pewnie nas trochę przeatakują.
Czego ci trzeba?
My są pałkarze.
Mój panie!
To zbyt łatwe.
Czekamy na rozkazy!
Wojownicy do ataku!
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Żyję, aby ci służyć!
Ale dzielni zbrojni poradzą sobie i nawet z nimi.
Wdeptać ich w ziemię!
Uwaga!
Tarcza przygotowana.
Na rozkaz!
Wiadomość od wieprza.
Tak, my są pałkarze.
Dobra, wybijacie tą wieżę. Ilu ty tam masz? Mało.
Ser? Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Tak jest. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni.
Dobra, minęli się ze sobą. Porobieni movementem.
My są pałkarze.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Ruszaj się. Ruchy, ruchy. Czego ci trzeba?
No i nie poradzili sobie niestety, no.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Zaraz to nadrobimy.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Co, tak daleko?
Tarcza przygotowana.
Na ramię broń!
Dobra, na tego to wiadomo co zrobimy. Tak jak w poprzednim odcinku.
Wiadomość od wieprza.
Wieprz jest dziś jakiś niezły. Wieprz.
Co mu pomagasz? Co go bronisz? Nie ma tak, co ty robisz?
Dobra.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ile tego mamy? 30. Dobra.
Praca została wstrzymana, panie.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów. Praca została wstrzymana, aktualnie funkcjonuje, mój panie.
Ser, ten obiekt aktualnie Czego? Nadchodzimy. Co, tak daleko? Tak jest, szef. Ruszać się, psy.
Dobra, tego kończymy i od razu lecimy tam.
Tak, już są martwi. My są fałszywi, oni są tchórze.
Zniszczmy mu najpierw tylko to, żeby sobie jeszcze tam kogoś nie próbował dorabiać.
Czego ci trzeba?
Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Jeszcze jakieś kolce powpadali tam.
Ruchy, ruchy! Nadchodzimy. Ruszać się, psy. Czego?
Wiadomość od wieprza.
No i tak, tak.
Tak.
Wiadomość od szczura.
Oto ja, mocarny Depus, twoje przeznaczenie. Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Nie zdążysz.
Nawet się...
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój!
Ruchy, ruchy! Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Tak jest, szef.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
No i kończymy kolejną misję, no. Niby takie już pod koniec podchodzące te misje, a prostsze niż niektóre po drodze.
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę!
Taka na przykład misja 25, czy ta z dwoma Ryszardami, co byli tak na górkach, a ty po środku, czy ta, gdzie mieli po trzech było i mieli
Czego?
Jesteśmy zwycięzcami.
po 40 tysięcy, to znacznie trudniejsze było niż to w ogóle.
Więc tutaj to... O, taka misja, to jest trudna misja. Tutaj gdzieś ta 33 też była trudniejsza. I ta ostatnia któraś tam... O, nie, nie ta. To chyba wcześniej. O, to była trudna misja tak naprawdę, ale te tutaj dwie ostatnie, no to bym gdzieś dał tutaj po środku prawie. To była kpina po prostu, a nie misja. Okej. To będzie też śmieszne, ale nie trudne. Ale to już w następnym odcinku. Jeśli ten się wam podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I do następnego, no. Trzymajcie się, cześć.